Wszystkich, którzy stęsknili się za naszymi zajęciami dla muzealniaków, czyli dla naszych najmłodszych odwiedzających oraz ich rodziców, zapraszam dzisiaj do księgi drugiej Pana Tadeusza. Dwór w Soplicowie był ostoją polskości. Sędzia Soplica bardzo pilnował, żeby wszystkie zwyczaje szlacheckie, uczty, polowania odbywały się ściśle według przyjętych obyczajów. Wielką pomocą dla sędziego był Wojski Hreczecha, który doskonale znał wszystkie rytuały i pilnował ich przestrzegania. Wojski miał także wiele innych, często bardzo osobliwych zainteresowań. Miał niezwykle szeroką wiedzę z astrologii, a na grzybobraniu zbierał wyłącznie muchomory. Dlaczego? Przyjmuje się najczęściej, że tworzył z nich trutkę na owady. Wojski znał się bowiem jak nikt w Soplicowie na muchach. Można nawet powiedzieć, że był ich badaczem, a tak wnikliwie je obserwował po to, żeby je wytępić. Fragment księgi drugiej pod tytułem Zamek z polowaniem Wojskiego na muchy oraz opisem pewnego szczególnego gatunku owadów, czyli much szlacheckich, znajdą Państwo pod filmem. Proszę zacząć zabawę od przeczytania, ponieważ litewskie owady były naprawdę wyjątkowe. A czy zastanawiali się Państwo kiedyś, jak muchy widzą? Dla litewskiej muchy świeżop raczej nie był bursztynowy, a gryka na pewno nie była biała. Muchy widzą barwy, ale zupełnie inaczej niż człowiek. Jak to jest widzieć świat w innych kolorach? Proszę poszukać w domu przezroczystych, kolorowych przedmiotów. Świetnie nadadzą się plastikowe przykrywki i spojrzeć przez nie na świat.